Kalimerka wszystkim. Dzisiaj zapraszam Was do otwierania paczki. Mianowicie w tej paczce będą znajdowały się malutkie stworzonka, tym razem nie pająki. Widziałem swoich kolegów.
Na dole są.
Wow.
Ale mają kryjówkę fajną pod korzeniem. O, skłótnia. Ej, to jest coś, pod co bym chciał iść. Co?
Tak.
Można pyknąć raczki. One są zajebiste.
A więc tak tutaj wygląda zbiornik po miesiącu, kiedy raczki tutaj zostały wprowadzone. Tutaj widzicie małego raczka jednego. No zbiornik wygląda tak. No jest tutaj no zarośnięty. Tutaj oczywiście jeszcze mamy gupika. O tutaj wpuściliśmy jednego gupika, żeby sobie pływał z naszej hodowli. Mech oczywiście odżył. Tutaj będziemy robić nowy zbiornik, to już mamy tutaj naszą plantację mchu. Tutaj mamy kolejnego raczka. No i tutaj mamy ładnie drzewko z anubiasem, jak dobrze pamiętam. No i mamy taką pływającą roślinkę. Ta pływająca roślinka, może pokażę Wam ją tak. Dostaliśmy ją w gratisie razem z raczkami, więc wpuściliśmy tutaj tą roślinkę. No i ona bardzo ładnie nam się tutaj rozrasta, bardzo ładnie wygląda i jestem z tej roślinki bardzo, ale to bardzo zadowolona. I z tego co widzę, to tu są młode tej roślinki, bo tu było naprawdę bardzo mało tej roślinki, a tutaj jak widzicie się rozrosła przez ten miesiąc. I jeszcze raz tutaj nasz zbiorniczek malutki. Niestety raczki się nam pochowały. No nie. Gdzieś się, o tu są dwa, jeden jest tutaj, drugi tam w mchu. One bardzo lubią mech i one bardziej prowadzą taki tryb nocny, że tak powiem, bo w dzień ich nie widać, jak jest zapalone światło. No teraz było zgaszone i zapaliłam to światło, więc one powychodziły. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i ja jestem bardzo zachwycona tymi malutkimi stworzonkami, że będą po prostu zadowolone. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że się widzimy w kolejnych filmikach.